Cześć, tu Marcin MadGamer, GAMES4ANDROID.PL. Dzisiaj kolejna zręcznościówka, można powiedzieć, chyba w sumie. Nie wiem, czy tak to można nazwać, ale bardzo fajna gierka z fajną kolorową grafiką i <laughs> bardzo ciekawie wykonaną wodą. O co chodzi? Zadaniem naszym jest sterowanie taką, można powiedzieć, sikawką, którą macie tutaj po lewej stronie. No i co trzeba zrobić? Trzeba zgasić ten tutaj palący się pożar. Mamy możliwość poruszania sikawką góra-dół i ustawiania kąta nachylenia sikawki. W momencie, gdy już stwierdzimy, że jest ok, wciskamy spryskiwanie wodą i robimy wszystko, żeby w możliwie najszybszym czasie zgasić pożar. Ok, pierwsza plansza zaliczona. Oczywiście w miarę jak się tutaj posuwamy do przodu, no te plansze oczywiście zaczynają się robić coraz trudniejsze. Tutaj w tym przypadku trzeba przesunąć kamień najpierw, żeby wcisnąć przycisk, który otworzy bramę, i dopiero wtedy możemy zgasić pożar. Nie wiem, czy to na filmie widać, ale woda jest bardzo fajnie zrobiona tutaj w tym przypadku. I gra, mimo tego, że jest w sumie prosta, to sprawia bardzo dużo zabawy. No i oczywiście trzeba odpowiednie patenty zrobić w tym przypadku, żeby akurat tu się udaje w ten sposób, ale chyba będzie w sumie lepiej i szybciej zrobić to tu dołem, trzaskając odpowiednie ciśnienie wody. Dobra, no i całkiem, całkiem jakoś nieźle idzie. Kolejna gra, znowu trzeba coś pomyśleć. Znaczy kolejna plansza. Moment, jedziemy na dół. I teraz tak, tu pewnie znowu trzeba ten kamień przesunąć. Ok, najpierw zgasimy górę. I teraz chyba będzie trzeba górą jednak, żeby się ta woda tu zakręciła w odpowiednią stronę. <laughs> No i coś mi się nie udało. No dobra, ale jak widać, bardzo fajnie to wygląda. Gra jest dostępna nieodpłatnie w Google Play Store. Tam jest bodajże do przejścia chyba za free.
Sorry. Do przejścia za darmo jest bodajże chyba 6, tak, 6 poziomów, o ile dobrze pamiętam. W pełnej wersji tu macie opisane 72 poziomy, 6 światów. Czy warto kupić? No musicie sami zdecydować. Ja jeszcze nie kupiłem, ale chyba się zdecyduję. No jakoś tam specjalnie droga nie była, nie pamiętam, coś w granicach chyba 6 czy 7 zł bodajże. Nie ma tragedii, można zainwestować. Zwłaszcza, że gierka jest naprawdę fajnie zrobiona. No widzicie, tu macie przykładowe następne plansze. Bardzo fajna zabawa. Na pewno się dzieciakom spodoba. Jak macie to dla dzieciaków grę polecam. Dobra, tyle. <clears throat> Jakiś krótki opis na pewno znajdziecie na stronie standardowo games4android.pl, do której odwiedzania standardowo również zapraszam. Jeżeli nie chcecie przegapić kolejnego filmu, koniecznie zasubskrybujcie kanał. No i oczywiście będę wdzięczny za polubienie filmów, jeżeli Wam się podoba, jeżeli nie, to piszcie komentarze, co Wam się nie podoba. Zawsze, zawsze chętnie przyjmę jakąś dobrą radę i coś pozmieniam, jeżeli uważacie, że jest coś nie w porządku. To na razie, na dzień dzisiejszy tyle. Na razie pozdrawiam, cześć.